No cześć, witam was serdecznie. Dojechaliśmy z Helu <laughs> właśnie. Ale kurczę, we Władysławowie już nas złapało ciemno i żeśmy z Władka jechali po ciemku praktycznie, bo światła w motocyklu marki S H L oryginalne naprawdę dają wiele do życzenia. E, trochę lepsze były tutaj w W F M C, ale z kolei przez klosz, który jest oryginalny, koncentracja światła była taka bardziej na boki, więc też ta droga była taka, jaka była. No i wiadomo, e, samochody pędzące szybko, a my prędkością przelotową tam siedemdziesiąt na godzinę musieliśmy uważać, ale szczęśliwie dojechaliśmy, nic się nie stało, motorki całe i, i tak, no i tak, i będziemy jeździć teraz. Musimy trochę pod, pod, podokręcać tam rzeczy, które się poodkręcały, zaczęły hałasować niektóre blachy, coś tam wiadomo, że to takie rzeczy wychodzą. Po takiej trasie zrobiliśmy, Lucjan, ile żeśmy zrobili?
Łącznie z, łącznie z wjazdem na Hel koło osiemdziesięciu pięciu kilometrów.
Zrobiliśmy, nie, tam sześćdziesiąt w jedną stronę jest. sześćdziesiąt w jedną stronę plus na Hel siedemnaście, to jest siedemdziesiąt siedem w jedną stronę, to jest ile?
sto czterdzieści.
sto pięćdziesiąt cztery kilometry. No to zrobiliśmy, słuchajcie, sto pięćdziesiąt cztery kilometry tak naprawdę dzisiaj. <clears throat> Więc naprawdę jak na takie motorki to jest, to jest dobry, dobry strzał. No, pozdrawiamy wszystkich i do zobaczenia.